Dzień dobry, Kuba.
Cześć!
Cześć. <laughs> Widzicie, Piotr się nie zmienił, ale się Kuba zmienił, a przynajmniej w nawiązaniu do jakiegoś tam odcinków, które oglądaliście pewnie z miesiąc albo jeszcze dawniej. A chcemy Was przywitać i zapowiedzieć nową serię. Będziemy zastanawiać się, jak zostać królem. Na przykładzie pierwszej księgi Samuela i na przykładzie Dawida.
Więc myślę, że to bardzo ciekawy temat. Jako dziecko zawsze lubiłem właśnie historię Dawida, jakichś różnych walk i to były moje ulubione rozdziały, tata nam czytał, byliśmy małymi dziećmi. Byliśmy małymi dziećmi. <laughs> I w sumie od razu takie pytanie, bo będziemy trochę mówić o przywódcach, więc jakie według Was są cechy takiego dobrego przywódcy?
Piszcie w komentarzach, ta sekcja jest dla Was zawsze dostępna. I zaczniemy praktycznie od samego początku, a przynajmniej od samego początku, jeśli chcemy mówić o historii Dawida. I otwórzcie razem z nami 16 rozdział pierwszej księgi Samuela. Będziemy czytać wersety od 6 do 13. A gdy przyszli, ujrzał Eliaba i powiedział: na pewno stoi przed Panem jego pomazaniec. Lecz Pan powiedział do Samuela: nie patrz na jego urodę, ani na jego wysoki wzrost, gdyż go odrzuciłem. Pan bowiem nie patrzy na to, na co patrzy człowiek, bo człowiek patrzy na to, co jest przed oczami, ale Pan patrzy na serce. Jesse zawołał wtedy Abinadaba i kazał mu przyjść przed Samuelem. A on powiedział: tego też Pan nie wybrał. Potem Jesse kazał przyjść Szammie, a on powiedział: tego też Pan nie wybrał. W ten sposób Jesse kazał przyjść 7 swoim synom przed Samuelem. I Samuel powiedział do Jessego: Pan nie wybrał tych. Potem Samuel zapytał Jessego: czy to już wszyscy twoi synowie? Odpowiedział: został jeszcze najmłodszy, który pasie owce. Wtedy Samuel powiedział do Jessego: poślij po niego i przyprowadź go, gdyż nie usiądziemy, dopóki on tu nie przyjdzie. Posłał więc po niego i przyprowadził go. Był on rudy i miał piękne oczy oraz ładny wygląd. I Pan powiedział: wstań, namaść go, bo to jest on. Samuel wziął więc róg z oliwą i namaścił go pośród jego braci. I od tego dnia duch Pana zstępował na Dawida. Samuel zaś wstał i poszedł do Rama.
To, co w ogóle od razu mi się rzuca w oczy, to tak, to pewnie ten, tak dobrze wygląda, a Bóg mówi nie, to nie ten. <laughs>
Ale to jest takie ciekawe, jak bardzo Bóg bezpośrednio mówi. Dla mnie zawsze te wszystkie historie, które opisują proroków, królów, którzy mieli taką bliską relację z Bogiem, jest niesamowite. A mimo wszystko, mimo że mieli taką bliską relację, to jednak wzrok człowieka padał zawsze gdzieś tam obok. Nie dokładnie w tym samym kierunku, co wzrok Boga.
Tak, i ja pamiętam też taką sytuację, gdzie szukałem pierwszego mieszkania we Wrocławiu na studiach, jadąc na studia i pomyślałem, człowiek godny zaufania, fajna cena mieszkania, blisko rynku, no to biorę. <laughs> No i on mnie oszukał. <laughs> Więc myślę, że po prostu w życiu tak jest, że naprawdę to, co nam się ogólnie wydaje, tak pozory bardzo często mylą i potrzebujemy często takiej Bożej mądrości, żeby dobrze gdzieś tam No po prostu nie da się oceniać po wyglądzie i żeby się na tym nie przejechać, to potrzebujemy zawsze pytać Boga. Boże, prowadź tą sprawę, zwłaszcza jak mamy jakieś tam ważniejsze decyzje odnośnie różnych życiowych kwestii.
Dokładnie. Zresztą jak widzimy tutaj Samuela, to Samuel naprawdę, mimo że miał jakieś swoje, nie wiem, preferencje, mimo że miał jakiś kierunek, w którym patrzył, to jednak za każdym razem Bóg był przy nim i odpowiadał mu i za każdym razem Samuel się pytał, prawda? Czy to ten, czy to ten? I Bóg mówi, nie, to nie ten, nie, to nie ten, nie, to nie ten. Więc możemy widzieć, że to, że jako ludzie patrzymy na pewne sprawy w sposób ludzki, to nie jest samo w sobie złe, bo jesteśmy ludźmi w końcu. Ważne, żebyśmy pamiętali o tym, że Bóg jest obok, tak, i żeby pytać, prawda?
Pytać.
Bo Bóg chce nam pomagać, On jest na to gotowy i On wie, żeśmy tylko ludźmi i chce nas wspierać.
Dla mnie też niesamowite jest to, że człowiek patrzy na to, co jest przed oczami, ale Bóg patrzy na serce. Że ogólnie zawsze jest tak, że dla człowieka liczy się to, jak ktoś wygląda, tak jak się ubieramy, jakiś tam wpływ, często jak my się czujemy, a na pewno jak inni nas odbierają, ale dla Boga liczy się tylko to, co jest w sercu.
Tak.
Więc to jest takie uderzające.
I tak sobie jeszcze myślę w kontekście tej całej wstępu do historii Dawida, to mamy Jessego, mamy jakiegoś gościa, który ma całkiem sporo dzieci. Przychodzi do niego prorok, i z perspektywy Jessego on też patrzy bardzo po ludzku. On też przyprowadza najpierw najstarszego, pierworodnego, któremu powinno się, powiedzmy, jakby z urzędu należeć, powinny się należeć pewne rzeczy. A jednak tak się zastanawiam zawsze, ja w tej sytuacji zawsze się zastanawiałem, co czuł Jesse i co czuli jego synowie. I kiedy po prostu był taki wybieg, prawda? Ten syn. Mm-mm. Może ten. Mm-mm. I tak po prostu 7 razy po prostu ci synowie byli odrzucani.
I w końcu ten, o którym po prostu nikt się nie spodziewał, został przy baranach.
Tak. Tak, <laughs> dokładnie. I po prostu jest to dla mnie takie mega niesamowite. Trudne. Zresztą w ogóle jak szuka się i znajduje historie w Piśmie Świętym związane z pierworództwem czy związane z dziedziczeniem, to widzimy, że Bóg zawsze miał inne pomysły. W sensie pierworodny? Proszę cię. Nie, nie ma, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia ludzki sposób myślenia, a tylko to, co właśnie ta perspektywa Boża, to patrzenie na serce, to ta Boża mądrość, która będzie mogła się w taki sposób objawiać w ludziach, którzy są gotowi za nim podążać.
Więc nawet jak czujecie się takim Dawidem, na którego po prostu nikt nie zwraca uwagi, jest taki najmłodszy, nie ma nic do gadania, to właśnie może to nie znaczy, że Bóg nie ma dla was szczególnej misji. Może to właśnie wy będziecie mogli być tym, który zmieni tak wiele po prostu w otoczeniu, w którym Bóg się posłuży.
Dla mnie też taką rzeczą praktyczną i taką rzeczą, która może powodować Takie budowanie swojego oceny samego siebie jest właśnie to, co jest napisane w 13 wersecie, bo Dawid wybrany na samym końcu, pominięty przez wszystkich, został dostrzeżony przez Boga i dzięki temu, że on został przez niego dostrzeżony i został namaszczony i przyjął to namaszczenie, przyjął tą rolę, to w 13 wersecie mamy napisane: i Samuel wziął róg, namaścił go i od tego dnia duch Pana zstępował na Dawida. Więc ta późniejsza relacja Dawida z Bogiem była naprawdę bliska i Bóg mu pomagał. Nawet jeśli z ludzkiego punktu widzenia on nie domagał w jakichś tam rzeczach.
Dla mnie to jest mega, że byli przecież silniejsi, mądrzejsi, lepiej wyglądający, ale nie liczyło się to, tylko liczyło się serce. Czy to serce było gotowe przyjąć właśnie Ducha Świętego?
Mhm.
Czy ono było gotowe współpracować z Bogiem? I to jest kluczowy czynnik w tej historii, dlaczego Dawid został namaszczony, ponieważ jego serce było inne niż jego pozostałych braci i Duch Święty mógł na niego działać. I w sumie w całym Starym Testamencie, czy sędziowie, czy nawet Saul wcześniej, są tam takie frazy, że ogarnął ich Duch Pana i wtedy mogli zrobić coś dobrego. Więc to i tak nie chodzi o to, jacy my jesteśmy, tylko czy jesteśmy w stanie poddać się Bogu, żeby Bóg coś z nami zrobił.
Dokładnie. I tą myśl właśnie chciałbym wziąć i tak podać wam jako taki praktyczny wniosek na koniec dla was, właśnie jako podsumowanie tego odcinka. Bo jedna rzecz to jest to, że Bóg patrzy na serce i to serce jest tą kluczową rzeczą, nie tylko to, co widzimy swoimi oczyma, wygląd zewnętrzny, ale też to, czy my jesteśmy gotowi to serce oddać Bogu. Czy jesteśmy gotowi przyjąć to powołanie Boga i doświadczyć tego, co doświadczył Dawid. Dlatego chcielibyśmy, żebyście teraz mieli czas na modlitwę właśnie w tej intencji oddawania własnego serca Bogu i uznaniu, że On wie, kim jesteście, On wie, jaką macie wartość. I po waszej modlitwie pomodli się Kuba.
Drogi Boże, ja Ci tak bardzo dziękuję za to, że Ty nie patrzysz na to, Co jest przed oczyma, tylko patrzysz na serce i jedyne, czego pragniesz, to właśnie tego szczerego, dobrego serca, które jest gotowe przyjąć Ciebie. Daj Boże, żebyśmy dzisiaj, kiedy tego słuchamy, żebyśmy mogli otworzyć swoje serce na Ciebie i żebyś Ty mógł dzisiaj nas używać tak, jak używałeś Dawida. Prosimy Twojego Ducha Świętego, żebyś Ty tak nas namaszczał i czynił nas czynnikiem, który zmieni otoczenie przez Twojego Ducha Świętego. O to Cię proszę w imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Dziękuję Wam bardzo, że byliście razem z nami. Mamy nadzieję, że tak samo jak my jesteście podekscytowani tą serią i już po kilkunastu odcinkach będziecie wiedzieć, jak zostać królem.
Jak zostać królem?
Dokładnie tak, więc trzymajcie się, pamiętajcie o tym, żeby lajkować, komentować, subskrybować i udostępniać dalej ten materiał. I co? Mam nadzieję, że widzimy się już jutro.
Cześć!